Wszystko.
Tu.
Widek.
I tyle.
Okej.
Dobra, teraz zaproszę. Ścisz to trochę, bo nie słychać nic.
Mogę kliknąć.
Na fulla.
O.
Na fulla ścisz. O.
Okej.
No teraz będziemy sobie grać. Nasze ulubione gry czyli jest Normandia i...
I nie wiem.
I to.
Okej.
Ciekawe, że wybierzesz Normandia czy Ameryton.
Mi się pokazuje, ile mogę nagrywać.
Ile?
Nie, tu ile nagrywam.
Aha.
To może dam sobie tutaj na wyposażenie. Albo nie.
O, drops czeka.
No. Tu na samą górę. Co jest?
No nie wiem. O.
O dobra, do 30.
I... Finlandia?
Finlandia ten! Ale dobrze, że ten tłumacz drużynowy.
No.
Debiut ma. Do boju.
Ciekawe, czy będziemy dobrymi, czy złymi.
Ja też nie.
A jesteśmy dobrymi.
Okej.
To poczekaj na mnie.
Czołg! Jedę do czołgu. Jest!
Poczekaj na mnie.
Podjadę tylko.
Nasz pies.
Cześć.
Cześć. Gram sobie cywilizacją chińską.
Jadymy na nich. Ok. Jadymy na nich.
A ty jaką grasz cywilizacją?
Nie wiem.
Amerykańską. No, <laughs> jak ja jadę?
Ok.
Gdzieś się tam strzelają, a nie. No.
No.
Jak ty jedziesz?
No jak oni mnie pchają?
Ała.
Oni mają czołg tam.
Nie widzę.
Chodź.
No. Schowałem się. Za twoim czołgiem. O. Jedź.
A, nie mogę się ruszyć.
Ała.
Ale tam jest czołg od nich.
Nie chcę sobie wsiąść.
Jest!
Ja chcę wsiąść.
Idź do niego. A ja cię będę chyba pilnował.
Tylko że to jest niemiecki czołg.
Jest tam!
A ty masz ruski czołg.
To jaki to jest?
Ty masz ruski, a ja mam niemiecki.
Au! Mam mało! Umarłem.
Ja wychodzę lepiej, bo też mam mało żyć. Czekam!
Zrespił się kolejny. No i oni teraz mają czołg. Nie mają już. Czy mają?
Nie mają, po co ciebie granatami rzucali.
Okej, mam kolejny.
A ja mam snajpę.
Ok.
Oni jednak też mają czołg.
Jest załatwiony.
Czołg?
Tak.
Super.
Pali się.
Wagi ciężkiej czy lekkiej?
Nie wiem.
Jak jest wagi ciężkiej, to powoli jeździ, jak jest lekkiej, to...
No to ciężko jeździ.
No to ja bez wagi ciężkiej był.
A! Umarłem.
Hansu!
Nie mamy czołgu.
Nie, ale wygrywamy. W Finlandii.
Umarłem! Co jest nie tak z nimi? No co jest nie tak z nimi? Oni mają dobre bronie.
Okej, zasnajpiłem na innego gościa. A widzę cię.
O, idę do ciebie.
A ty masz snajpę?
Nie, nie mam te... Tak.
Masz snajpę, to chodź do mnie.
Sniper shotgun.
Snajp shotgun, no to chodź. Będziemy tutaj snajpić na tych złych. Strzelają.
Dostałem. Gdzie oni?
Tam daleko.
Okej, mam go. Nie mogę, ale, bo jest za daleko.
A. To nie jest. Idę sobie.
Ale mój to jest pół snajpka.
Aha.
Jak będzie gdzieś tutaj.
Bliżej.
O, no tutaj, patrz.
Aha. Muszę sobie zasięg ulepszyć.
No wiem.
Oj, dropsik.
Cicho. Już dwa czołgi tam jadą.
No i to dobre nasze, pa. Tam...
Jest tam kolejny u nich.
No.
A to jest killerek tu.
Jak ktoś usiądzie... Ja tam gram cywilizację chińską.
Cześć.
Cześć. Gram cywilizację chińską.
Jest, idą.
O.
Widać ich.
Kurde.
Dostał.
Dostałeś?
Też? Nie, dostał.
A, on.
Tam ktoś wchodzi jeszcze. Jest zabity. Czołg go zabił. Jest tam, idzie.
No, tam jest czołg.
W czołgu!
Chowaj się, chowaj się! Kucaj.
Nie zauważył nas.
No, muszę tak... Schować.
Ja pierdzielę, niszczą mu ten czołg. Ja pierdzielę.
Oni czołg się na nas patrzy.
Dostałem chyba od czołgu. Nie, od gościa, dobra. Skierowało. Teraz dostałem od czołgu. Biegnę do ciebie. Killerek! Siema. A, no nie. Przegramy.
Nie, jeszcze może jakoś wygramy.
Ja idę do ciebie. Widzę cię tam. Skun Ninja. Umarłeś?
Nie, ale dostałem.
Siema, dobry. Idę do ciebie.
Muszę się uleczyć.
Cześć.
O, cześć. A ty masz uleczalność kupioną?
Mam.
Ja uważaj, bo tam strzelają.
Au!
Mówię, że już uważaj.
Podjadę szybciej autem.
Okej.
Wtedy nawet może mnie czasami czołg nie trafić. Bo on szybko jedzie nawet, widzowie. Zobaczcie. Już jestem. Wow, ale drift! Nawet widzowie, szkoda, że nie... Widzowie, ten killer może zobaczyć na moim odcinku, jak zdriftowałem. Ała, nie weszłem na górę, bo umarłem.
Ale wygrywamy.
1 0. Biegnę. Zwycięstwo.
Zginąłem. Mnie zniszczył chyba.
No ja to nie byłem najlepszym graczem, bo zabijali mnie.
Nie, ale tutaj.
Czwarte miejsce.
<clears throat> No.
Nie, piąte chyba.
Nie, czwarte.
Kurde. Co taki bardziej się ten...
Do L, L, O, B.
Ja zobaczę.
Lobby.
Daj mi zobaczyć, na którym...
Lobby, B. B, B, B. Lobby, B, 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 B.
Nie. Czwarte.
Walą ci pachy.
Tobie nawet mi nie... Ten...
O, dropsik.
Nie szperaj tam. Ok, jestem.
Cywilizacja łacińska.
Coś ty jest cywilizacja łacińska. Mam 13 level. I.
Ej, stójcie.
Dawaj. A, mogę sobie kupić snajpę?
No nie wiem. Ma.
Bo chcę sobie kupić snajpę.
Snajper to. Na przykład to możesz.
To nie snajpa.
A gdzie mam te snajpy? Na Karbi. Coś tam. Na K. O jest, tutaj są snajpy wszystkie.
Karabiny maszynowe.
Nie, tutaj są. Tutaj są karabiny snajperskie, widzisz?
O, jaką ty masz?
Tą.
Ja mam japoński taki.
A, to ja może, ja mam tą. Nie snajpera. Czy to nie jest snajperka? To, co? Czy to?
Jakie mówisz auto?
Tak.
Okej. Okay.
No.
Musisz sobie kliknąć wyposaż.
A.
A nie. Tutaj sobie pokupuj rzeczy.
Okej. Tutaj na przykład mogę takie coś.
Nie! Nie możesz.
Wow.
Naboje, musisz lepiej strzelać. To najlepsze sobie kup.
Tak. Dropsik! Cześć!
No. To.
Za 400 zł. Co to było?
O.
Co to jest?
No żebyś lepiej strzelał.
O, cześć! Ojoj, gdzie mi? Gdzie mi kiełbaskę?
No bo teraz ten.
Okej, jestem już.
Bo teraz ten, no, robi takie kiełbaskę.
No właśnie.
Cicho.
O.
O. Normandia.
Czekajcie, wytrze ręce. Okej, do boju. Jak to wygląda? Teraz to snajpa. Mogę stąd strzelać. Tylko czekam na killerka. Jesteśmy złymi.
No.
Chodź, tutaj.
Jesteśmy oś.
Tutaj będziemy stąd strzelać. Ale snajpa. O, dostałem. Cześć! Od tyłu mnie teraz.
Cicho!
Dobra. Czekajcie, widzowie, zrobię przecinek. Dobra, jest, widzowie, już.
No.
Umarłem.
No też, na razie.
No czemu ja granata rzuciłem tam, ale...
Będzie za chwilę samobójstwo.
Nie, bo tam rzuciłem.
Ała!
No, wysadziłem cię?
Nie, ktoś mnie zastrzelił.
Kurde, przegramy?
Chyba.
Tak. No i tu był! Przecież to go
Postawiłem minę.
No nie! No nie, ich jest więcej, no. Jest. No i zostać zabity.
Tylko ja sobie nie wrzucam na YouTube Kids.
Nie. No normalny.
No.
Ale przeszli dla dzieci.
Czemu? To nie jest dla dzieci.
No nie. Przecież my jesteśmy dziećmi. Jest. Co ja robię? Oj. Tam ktoś postawił mi. Widziałem, widzę go. Za wami jest. Zabiję go.
Kurde no, Armando jest cięższa.
Ja idę tajnym, ja idę tajną przy... Tajną przy...
Czemu mój Japończyk jest łysy?
Pik. Załatwiony. To jest samolot u mnie przy...
Won z mojego lasu.
Bo ci łeb.
Nie ma.
Siema, kobieta! Pomocy! Ulecz! Siema, kobieta! Masz łopatą w łeb. <laughs>
Ła!
Nawet widzowie nie wiedzieli, co ja zrobiłem. Masz łopatą w łeb! Masz łopatą! Masz łopatą w łeb!
Ła!
Przegramy!
Ła no.
Chcę im dawać łopatą w łeb.
Nie musisz łeb, tylko głowę. Po pierwsze.
Dobra, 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 dobra. Cicho, cicho, cicho.
Przegramy. No bo ten no. Ty wymądrzesz.
Cicho, ty mnie... Nie, ty mnie tam nie oceniaj, co ja mam mówić. Ty mnie tam nie oceniaj. Co ja mam mówić, a co nie. Dobra, widzowie, już kończymy.
To pa!
Pa!